Cześć, z tej strony Piotrek, słuchajcie, dzisiaj witam was, słuchajcie, w kolejnym odcinku na moim kanale i kolejnym odcinku z Minecrafta. Tak, słuchajcie, co się zmieniło od ostatniego odcinka to, że kopałem, był u mnie Liptonek, to... A, właśnie, dzisiaj ze mną Kuba, przywitaj się.
Siema.
Tutaj jest obok mnie. Słuchajcie, po pierwsze, zobaczycie, co się zmieniło. Kopałem bardzo dużo w naszej kopalni, jest jeden tunel bardzo długi. Tak, nasze bronie nazwałem tak, łuk nazwałem po... Przeczytajcie to sobie. Jeżeli przeczytaliście, to dobrze. <coughs> Przepraszam. Słuchajcie, dzisiaj, nie mówiłem Kubie, ale dzisiaj zabieramy się za wyprawę. Przygotowujemy się do wypadu do Netheru. Musimy znaleźć diamenty, bo nie mamy ich w ogóle, bo dwa wykorzystaliśmy, jak wiecie, na ten enchant. I tak, słuchajcie, musimy znaleźć ponad 3 diamenty, żeby sobie zrobić kill-off, obsydian i w kolejnym albo za dwa odcinki idziemy, słuchajcie, do Netheru. Słuchajcie, gdy był u mnie Liptonek, Liptonek zmienił mój dom. Nie wiem, jak wy o tym będziecie sądzić, ale tak teraz wygląda mój dom. A, i jeszcze słuchajcie, to nie jest dokończone. Jakby co, to nie jest dokończone. Już wam to mówię, to nie jest dokończone. To nie jest ewidentnie dokończone, bo tutaj na przykład ściana nie jest. Ogólnie wszystkie ściany nie są dokończone poza tą. Znaczy to chyba też nie jest jeszcze dokończone. Nie wiem, kiedy to będzie dokończone, nie mam pojęcia. Słuchajcie, tutaj mamy naszą farmę, pozbierałem trochę rzeczy. Pozbierałem też trochę rzeczy. Tak jak mówię, w kopalni. Zobaczycie, jak teraz ten tunel wygląda. To jest, słuchajcie, ten tunel, ten. Nie mam teraz Optifine'a, bo nie włączyłem, ale spójrzcie, jak wygląda ten tunel. Przebiegniemy się tam. Na sam koniec. Tak, a, tutaj jest zategowane, dlatego że tutaj jest po prostu wejście do jaskini, a chcę, żeby to prowadziło cały czas właśnie w takiej linii, więc jeżeli słyszycie teraz, jak uderzam w tą spację, to chcę, żeby byśmy szybciej biegli. Jedna rzecz, której, słuchajcie, nie zakamieniowałem, to to miejsce. Słuchajcie.
Wiesz, jak przytrzymasz spację, to możesz do niej skakać.
Słuchajcie, jak wiecie, tutaj mamy most, przez który przechodzimy po prostu przez taką, wiecie, po prostu przez ten, no, przez ten świat, można powiedzieć, ametystu. Wracamy i słuchajcie, dzisiaj nie będziemy w tej kopalni kopać, tylko idziemy do normalnej kopalni i tam dzisiaj będziemy poszukiwać diamentów. To jest dzisiejszy cel, poszukiwanie diamentów. Poczekajcie.
Bo ogólnie musimy iść do tego Netheru, bo musimy podbić ogólnie twierdzę, no ogólnie dużo rzeczy. Także lecimy do góry i zobaczymy, jak to będzie. Weźmiemy sobie strzały, nie wiem po co, ale weźmiemy sobie. Przetestujemy naszego potężnego strzelca i zobaczymy, jak to będzie. Dobra. A, w ogóle, słuchajcie, wbijcie na kanał teraz Liptonka, pojawi się on tu, albo tu. A w tym, słuchajcie, na tamtym odcinku pan Liptonek nagrał swój kolejny odcinek, którego będziecie widzieć w karcie. Nie będę wam zdradzał dużo, ale tylko powiem, że zbudował Kissy Missy. Nie wiem, czy dobrze mówię, jeżeli nie, to mnie poprawcie i bardzo za to przepraszam. A jeszcze w tym odcinku jego skopiował mi tą kopalnię. Jakby co, nie? Skopiował mi po prostu ją. Tak samo to może ma inną, bo nie ma takiej, tylko po prostu ma, no ma kopalnię, tylko inna jest. Możecie zobaczyć, słuchajcie, jak to wygląda tam ino. Weźmiemy tak, pochodnie. 37 strzał może być. I lecimy, słuchajcie, do kopalni. Jesteśmy przygotowani na wyprawę. Na wyprawę. I teraz nie wiem, czy iść do tej kopalni, czy iść do jakiejś innej. Poczekajcie. Wiecie co? Pójdziemy do tej. Bo wiem, że my zagłębialiśmy się bardzo daleko w... Ogólnie dzisiaj jest cel znaleźć diamenty. W to wszystko. Później pójdziemy po... Czyli chyba w trzecim, można powiedzieć, odcinku przygotowania się pójdziemy już do Netheru. Musimy znaleźć... O kurde, musimy znaleźć diaksy. To jest nasz dzisiejszy cel. <gasps> Jezus, jak się wystraszyłem. No spalę...
Tego było mówione, że
Przestań płonąć! Nie. Czy ja tu słyszę slajmy? Tak, słyszymy tutaj slime. Weźmiemy sobie tak. Nie wiem po co, ale weźmiemy. Slajmy nie wiem, naprawdę. Nie wiem, skąd tu się w ogóle wzięły slajmy. Dobra, tyle wystarczy. Idziemy w głąb naszej jaskini. Wiecie co, ja sobie strzały tutaj dam.
więc możesz dać sobie je do drugiej ręki.
A, no to prawda.
Mogłeś po prostu kliknąć F.
O kurde. Dobra, masz, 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 dobra.
Dobranoc. Idziemy, słuchajcie, dalej. O kurde, tutaj no ta jaskinia no nie jest dosyć mała. Jest strasznie i tam mamy creepera. Okej. Ała. Dobra, dobra, dobra. No, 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 o ty. Dobra. Jest strasznie dużo mobów, więc musimy tutaj uważać. Ale my damy radę, my jesteśmy niepokonani, słuchajcie. Dobra, idziemy w dół. To jest cel, musimy iść w dół. Żelaza nie będę zbierał, bo to nie dzisiaj. O, proszę bardzo. I mamy... Może tego nie poszukiwałem, ale w tej jaskini tego ewidentnie nie zauważyłem. Mamy opuszczoną kopalnię, słuchajcie. Mamy... Nie wiem, czy chcemy się tu zagłębiać, ale diamenty tutaj też mogą być. Wiecie co, ja też żelazo sobie... O kurde, no powiem tak. Nie jest to małe. <gasps> Jezu. Skąd? Kurde, jeszcze w tą pajęczynę wpadłem.
Możesz ją mieczem szybko zniszczyć.
Pójdziemy sobie w tą stronę.
A, zapomniałem, że mogę zniszczyć.
Dobra, tam nie pójdziemy. Słuchajcie, będziemy zwiedzać tą opuszczoną kopalnię. Mam nadzieję, że dzisiaj te diaksy znajdziemy, bo to jest naprawdę... No, potrzebujemy ich na razie. Kurde, 14 pochodni. Nie jest to dużo. A ja nie wziąłem craftingu. O nie. Nie wiem, po co tutaj dałem pochodnie. To zaraz sobie zjem coś. I słyszę Endermana. Tam są wszyscy. Patrzcie. O kurde. Wiecie co? Ulala. No tutaj się dzieje już grubo. Tutaj się dzieje jazda. Okej, dobra. Spawner wykopany. Ile tego tutaj jest?
Nie! Dobra, zginął. Wiecie co, ja nie wiem, czy ja tutaj... Dobra, idziemy tutaj zobaczyć, co tutaj się dzieje. Mamy złoto, mamy złoto, słuchajcie, to jest już dobrze. Jakie to jest wielkie! Dobra, weźmiemy to złoto. Jakie to jest wielkie! Tutaj wszędzie są jakieś korytarze. Dobra, weźmiemy sobie te złoto. Okej. Kurde, mamy 9 pochodni. No nie jest to zbyt dobrze. Mamy skrzynkę, mamy skrzynkę, słuchajcie, i sobie ją chętnie wezmę. Tylko się trzeba porozglądać, czegoś tutaj nie ma. Porozświetlać to. To jest pełno węgla w ogóle. Dobra. Ała. Dobra. Tam skrzynki nie ma. Ale weźmiemy sobie tą. Uwaga, co tutaj... Okej, to może... O, mamy pochodnie, dobra.
Shiftem szybciej.
Co?
Shiftem szybciej.
Okej.
Shiftem szybciej!
No przecież już wszystko wziąłem! Redstone'a nie będziemy brać. 25 pochodni. Wiecie co, ja tego Endermana zabiję, bo... O kurde! Tam jest ich dosyć dużo. Nie! O nie. Wiecie co, słuchajcie, tam się dzieje naprawdę jazda, a ja nie wziąłem też tarczy. Dobra, dobra, dobra. Nie patrzymy się na Endermana. Cofaj, cofaj, cofa, cofa, cofka. A weź, spójrz mi się na niego tam. Chodź tu.
Dobra, dobra, jeden jest. Nie! Nie! Dobra, dobra. No kurde, on mi tą perłę wysadził! Nie! On mi tą perłę wysadził! Nie, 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 nie! Dobra, dobra, dobra. Dobra, oświetlamy, oświetlamy szybko. Tutaj jedna pochodnia, tutaj druga. Pyk. Mamy lawę! Mamy lawę! To jest dobry znak. Słuchajcie, mamy lawę, to jest dobry znak. Może będą diaksy. Poczekajcie, bo żeby tu mnie nic do lawy nie wrzuciło. Czy my mamy jakieś bloki? Kurde, nie stawię tych pochodni. Czy mamy jakieś bloki? Nie mamy żadnych pochodni, ja bym... Kurde, tutaj nie ma diaksów. No nie. Tu już sobie rozświetlimy. Pójdziemy tu. Tutaj damy, dobra. Słuchajcie, dzisiaj odcinek może być dosyć długi. Przepraszam was za to, ale no po prostu no musi tak być, no bo... O. Dobra. Czy tu było złoto? Tak, tu było złoto. Mamy lawę kolejną. Czy tutaj... No tu nie będzie diaksów. O, mamy dużo złota. Chodźmy tutaj. Chodźmy w tamtą stronę. Tylko żebyśmy znaleźli tą kolejną skrzynkę, bo bym potrzebował... Teraz bym potrzebował te znowu pochodni. Dobra. Wiecie co, ja to zalepię lepiej. O kurde. Nie, nie za chleb. Za to. Pyk i damy tutaj pochodnie. Kurde, no tutaj nic nie ma. Czekajcie. Nie wiem, po co tak zrobiłem, ale okej. Dobra.
Tu jest żelazo. 8 pochodni. No nie. 8 pochodni tylko nam zostało, a ja nie mam dalej jakiejś skrzynki, która teraz by nas uratowała. Pająk. Czy to jest jaski? Tutaj może być skrzynka. Jezu, jak ja się wystraszyłem teraz. Chodźcie tu. Ej, czy tam da się obejść z jakiejś innej strony? Nie da się. A może tędy? Słuchajcie, nie ma innego przejścia. Tędy? No głupie takie jest kopanie się. No nie, dobra. Głupie jest takie się kopanie. Stop, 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 stop. To jest głupie takie się kopanie. Tu musimy iść walczyć, a nie. O kurde.
Pamiętaj, mieczem szybciej rozwalasz.
No super. Dzięki za info, ale wiesz, tu są jaskiniowe pająki. Wiecie co, ja sobie zregeneruję życie na maksa. Tam jest spawner. Jak jest spawner, to jest dobry znak. Dobra. Nie, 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 nie. Nie w tym momencie. Zapal to. Dobra. Jezu. Czemu ja tarczy nie wziąłem? Co ja zrobiłem? Weź to wywal w ogóle. Idzie. Dwóch, dwóch, dwóch. No chodź. Dobra. Dobra. Kolejny. Tu jest kolejny. Ała! Nie, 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 nie. Chodźcie. Kurde. Tu jest creeper. Jezu, jeszcze wybuch. Weź tam, daj mi tą pochodnię. Że jak ja tego chleba tutaj marnuję milion. O kurde, znowu, znowu, dwóch! Dwóch! No nie. Nie, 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 bi, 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 bi! Jedz! Jedz! Kurde.
Ach. Ja tam nie dojdę, no. Gdzie? Tu jeszcze jest. Nie. Mm-mm. Nie, nie, kolego. Ty tego nie zrobisz. Mi się te rzeczy... Kurde. Się te rzeczy uleczy. Słuchajcie, oczywiście na tym odcinku nie skończymy, że ja pójdę sobie do domu i to koniec i nie znajdziemy diamentów. Nie. Zakopiemy się gdzieś tu. I będziemy tutaj musieli jakoś przetrwać. Dobra, mamy, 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 dobra, dobra. Nie będą się teraz respić. Chodź tu. No, gdzie się chowasz? Pyk, umierać. Kurde, ich jest tam dosyć chyba sporo. Po dźwięku. Tutaj jest ich dużo. O kurde, no jest ich tam dosyć. O kurde. Nie! Nie, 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 uciekać, uciekać, run, run, run! Kurde. No. Zabijemy go. Nie, kurde. Zginę, no, zginę, no nie dam rady, no zginę zaraz. Jest ten chleb. Zaraz mi się skończy w ogóle jedzenie i tyle tego będzie, no. Tu jest ich przecież masę tych pająków, to co ja mam z tym zrobić? Boże, tych... Czekajcie, czy ja mogę coś z tego zrobić? O, mam wełnę. No super, na pewno mi wełna do czegoś posłuży. Dzięki za info. Okej. No tutaj no już dużo pająków zginęło. O. Okej. Jest! Zrobiliśmy to! O kurde. Nie, no nie, proszę. A, wiedziałem, że mnie uderzy.
Nie stawiaj tych pochodni. Dobra, tutaj nie ma nic. Nic. Czemu? Czemu? Tu się w ogóle ten creeper zrespił, bo tu jest ciemnica. Pięć pochodni. Mamy problem. Chociaż czekajcie, gdzie jest węgiel? Bo mamy drewno. Gdzie jest węgiel? No nawet nie mówcie, że tu... O, złoto. O, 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 proszę bardzo, tutaj mamy jakąś drogę tej kopalni. No tylko ja mam mało pochodni. Jezu, jak ja się wystraszyłem teraz, kurde. No. Wiedziałem, że coś mi spadnie z nieba! Ucieka! Czekajcie. Gdzie jesteś? Tu jesteś! Dobra. Dobra, słuchajcie, nie. Zamykamy się tu. Nie, musimy się... Kurde, nie widać mnie. Musimy się, słuchajcie, w tym miejscu pożegnać. Jest naprawdę grubo. Nie wiem, ile teraz trwa już film, ale no, naprawdę dzieją się tutaj takie emocje, że musimy ten film przedłużyć na dwie części, bo znalezienie diamentów to jest naprawdę ciężko. Więc co, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie naprawdę łapkę w górę, bo tutaj się dzieją bardzo złe rzeczy. Ile rzeczy jeszcze nas tutaj spotka, tego się dowiemy w następnej części tego odcinka. Pa, pa!